Co tam?
No nic, gadałam z tym Pawłem nowym.
No i jak?
Fajnie. Ogólnie jestem miło nim zaskoczona. Fajnie się gadało, no bo on jest w podobnym wieku jak ja.
Mhm. Bo ma 32 lata.
No, 32.
No z jednej strony wygląda na takiego bad boya, ale z drugiej strony, wiesz, pod takimi kryje się przeważnie wrażliwa duszyczka.
Jak z nim porozmawiałam, no to właśnie chyba może być wartościowy, wiesz?
Tak?
W związkach mówiliśmy, no i on powiedział, że był w długich związkach, że w sumie to 4 lata, jeden, drugi tam 3 czy 5, już nie wiem, ale że w takich dłuższych był, że z innego związku było dziecko, coś takiego.
Mhm.
A ja tak, że jak to, tu masz dziecko? A on mówi, że nie, nie, że to było tej dziewczyny dziecko, ale że on je pokochał jak swoje i że w ogóle, że to jest najlepsze, co go spotkało.
A. Oh my god!
Ludzie, którzy kochają dzieci, mają dzieci, to od razu mnie plusują, no bo sama mam dziecko.
A powiedziałaś mu?
Tak, powiedziałam od razu. No i wiesz, jakby, że ta rozmowa niby pierwsza taka głębsza była, więc to mi się <laughs> spodobało.
Mhm.
Tyle, że wizualnie chyba mi się mój Paweł bardziej podoba.
Mhm. Ale wiesz, wygląd to nie wszystko.
A dwa, że z moim Pawłem też mam taką inną relację, też się fajnie, dobrze się z nim czuję.
Ale kurczę, jakby pamiętaj, idź za głosem serca. Nie zdeklarowałaś się nikomu tutaj i nie bój się, że wiesz, zranisz kogoś uczucia, tylko myśl o swoich uczuciach.
Już mam jednego Pawła i teraz tutaj się robi zawirowanie. <laughs> Oh shit, mam problem. <laughs> Houston, mamy problem.
Raczej nie Houston, tylko very. I to very big problem. Ale może nie ma co się martwić, bo nadal nie wiadomo, kto tu kogo będzie wybierał. Nikt nie może czuć się pewnie.